Po trzech kolejkach cztery drużyny wciąż nie zaznały goryczy porażki, ale aż pięć zespołów nie poznało jeszcze smaku zwycięstwa. Na czele ligi cztery zespoły z siedmioma punktami, a w czołówce jest aż trzech beniaminków. Na początek tradycyjnie zestaw par. W Krakowie, Grudziądzu, Nowym Sączu i Stalowej Woli mierzyły się zespoły, które miały po cztery punkty. Z tego grona miał wyłonić się lider. Zapraszamy na magazyn Betclic drugiej ligi. W Bielsku Białej zmierzyły się zespoły, które są w kiepskich nastrojach po początku sezonu. Podbeskidzie dwa mecze przegrało i straciło osiem bramek. Rezerwy Śląska na własnym boisku zdołały zdobyć tylko punkt. Była więc szansa na pierwszą wygraną w rozgrywkach. Bielszczanie groźnie zaatakowali w szóstej minucie. Wyprowadzili kontratak. Z lewej strony w pole karne zagrał Daniel Dziwniel. Lucjan Klisiewicz przegrał pojedynek z bramkarzem. Okazję do dobitki miał jeszcze Oskar Zawada. Kopnął jednak nad poprzeczką. Za chwilę Dziwniel dośrodkował, a właściwie strzelił z rzutu rożnego. Hubert Śliczniak wraz z Mateuszem Ceglińskim zdołali wybić piłkę, tyle że pod nogi Nodzia, który z bliska trafił w bramkarza. Podbeskidzie naciskało coraz mocniej. Pressing przyniósł efekty w dwunastej minucie, kiedy udało się przejąć futbolówkę pod polem karnym. Krzysztof Kolanko sprzed linii końcowej wycofał do Klisiewicza, napastnik strzelił i znów Cegliński ze Śliczniakiem nie dopuścili do straty bramki. Goście skupili się na obronie i właściwie nie zagrozili bramce Podbeskidzia przed przerwą. Po zmianie stron nadal warunki gry dyktowali gospodarze. W czterdziestej dziewiątej minucie z prawej strony dośrodkował Unai Buchan, Maciej Górski tylko musnął piłkę i wciąż było zero do zera. Pięć minut później rzut rożny, podanie Dalibora Takacza, a głową tuż obok bramki strzelił Marcin Biernat. W końcu rezerwy Śląska stworzyły dogodną sytuację. Wystarczyły dwa szybkie podania i przed szansą stanął Michał Milewski. Konrad Forenc nie dał się jednak zaskoczyć strzałem przy bliższym słupku. Wciąż jednak lepiej grali bielszczanie. Bartosz Martosz przejął piłkę w środku boiska i od razu podał do Zawady. dziewiętnastoletni pomocnik odważnie wbiegł w pole karne, minął rywala, ale strzał odbił Śliczniak. Szybko odpowiedział Śląsk. Akcja lewą stroną, Milewski podał wzdłuż pola karnego, Łukasz Gerstenstein mocno uderzył i Forenc uratował zespół wybiciem na rzut rożny. A po dośrodkowaniu ze stałego fragmentu z bliska główkował Kamil Rutkowski i bramkarz Podbeskidzia znów wykazał się refleksem. Gospodarze nadal byli groźni. Maksymilian Sitek zauważył niepilnowanego Buchana, ten precyzyjnie dośrodkował, ale Górski z trzech metrów nie zdołał pokonać bramkarza. W doliczonym czasie trzy punkty mógł zgarnąć Śląsk. Po rzucie wolnym Simon Schirak zagrał piłkę do Milewskiego, a ten mu ją odegrał, jednak rezerwowy Śląska nie pokonał Forenca i spotkanie zakończyło się bez bramek.
W Krakowie rozegrano mecz na szczycie drugiej ligi. Do trzeciego w tabeli Hutnika przyjechał lider Resovia. Obie drużyny przed spotkaniem miały po cztery punkty. Początek meczu to nerwy z obu stron, dużo strat i niecelnych podań. Pierwsza grę poprawiła Resovia. Po przejęciu piłki w środku pola wystarczyły dwa szybkie podania, ale Jan Silny przegrał pojedynek z Damianem Hojo-Kowalskim. W dwudziestej czwartej minucie gospodarze mieli dogodną okazję z rzutu wolnego. Kacper Prusiński uderzył precyzyjnie, Jakub Tetyk nie zdołał odbić piłki i było jeden do zera. Resovia błyskawicznie mogła odrobić straty. Silny dostał podanie przed polem karnym, uderzył i Ojo Kowalski musiał interweniować. Stracona bramka podrażniła rzeszowian i byli coraz groźniejsi. Gracjan Jaroch odebrał piłkę rywalowi, miał dobrze ustawionych dwóch kolegów, jednak zdecydował się na strzał, zbyt lekki, by pokonać bramkarza Hutnika. Jeszcze przed przerwą z rzutu wolnego podał Patryk Romanowski. Mateusz Geniec zgrał futbolówkę, a z bliska do remisu doprowadził Krystian Szymocha. Goście świetnie zakończyli pierwszą połowę i kapitalnie rozpoczęli drugą. Kilka krótkich podań w okolicach pola karnego i Jakub Jokel zapewnił im prowadzenie. Dopiero dwadzieścia minut później odpowiedział Hutnik. Po rzucie rożnym wykonywanym przez Wojciecha Słomkę obok bramki główkował Prusiński. W siedemdziesiątej drugiej minucie wydawało się, że Resovia tradycyjnie rozegra rzut wolny, czyli dośrodkowanie w pole karne. Tymczasem dwa krótkie podania z boku zgrał Adrian Małachowski, a na trzy do jednego strzelił Bąk. Resovia pewnie wygrała na suchych stawach i pozostała liderem. Także w Nowym Sączu zmierzyły się drużyny, które miały po cztery punkty, Sandecja i Rekord Bielsko-Biała. I w przypadku wysokiego zwycięstwa mogły nawet liczyć na awans na pierwszą pozycję. Goście postanowili pierwsi zaatakować. Michał Śliwka kapitalnie wyłożył piłkę Danielowi Świderskiemu, ale król strzelców poprzedniego sezonu strzelił za lekko. Dokładniejsza była Sandecja. Daniel Pietraszkiewicz dośrodkował w pole karne, a Kacper Talar uprzedził obrońcę i pokonał bramkarza strzałem głową. Rekord szukał szansy w stałych fragmentach. Daniel Ściślak zagrał z rzutu rożnego, Tomasz Boczek główkował jednak obok słupka. W Sandecji przypomniał sobie Simon Ore, poradził sobie z obrońcą, zagrał, interweniujący Ściślak za lekko podał w kierunku bramkarza, wmieszał się w to Talar, ale Wiktor Żołneczko wyszedł obronną ręką. W końcówce drugiej połowy daleki wyrzut z autu Kamila Ogorzałego, w zamieszaniu strzelił Arkadiusz Orzeł, wynik się jednak nie zmienił.
Po zmianie stron grę dalekim podaniem wznowił Mateusz Jeleń. Na połowie Rekordu o piłkę walczyli Ściślak i Ores. Sędzia uznał, że faulował Polak i pokazał mu żółtą kartkę. To było już drugie takie upomnienie i Rekord musiał ponad pół godziny grać w osłabieniu. Sandecja zyskała przewagę, ale nie potrafiła przełożyć jej na bramki. Za to Rekord miał okazję do wyrównania. Rzut wolny z boku pola karnego, Mateusz Klichowicz bezpośrednio uderzył i Jelenia wyręczył Filip Piszczek. W osiemdziesiątej minucie bramkarz Sandecji daleko wybił piłkę. Jakub Górski wygrał walkę bark w bark z Hubertem Żyrkiem, ale w porę interweniował Żołneczko. Tuż przed końcem goście przejęli futbolówkę blisko pola karnego rywali. Jakub Ryś kopnął jednak prosto w bramkarza. Jeszcze w doliczonym czasie Rekord miał znakomitą okazję. Żołneczko zagrał w pole karne, w zamieszaniu strzelił Świderski, ale instynktowna obrona Jelenia uratowała Sandecji trzy punkty. W poprzednim sezonie K K S Kalisz w barażach walczył o pierwszą ligę. Stal Stalowa Wola z zaplecza Ekstraklasy za to spadła. W teorii więc potencjał obu drużyn mógł być podobny, co dawało szansę na niezłe widowisko na Podkarpaciu. I rzeczywiście mecz od początku był żywy i szybki. W czwartej minucie podanie z lewej strony Patryka Zauchy i niepewna interwencja Macieja Krakowiaka. Krystian Gettinger dwa razy strzelił, ale gola nie było. W odpowiedzi dośrodkowanie z rzutu wolnego. Bartosz Kieliba strącił piłkę, a zamykający akcję Adrian Cierpka nie zdołał wepchnąć jej do siatki. W dwudziestej ósmej minucie Zaucha chciał dośrodkować, wyszedł mu strzał i Kaliszan uratował słupek. Cztery minuty później po rzucie rożnym Hubert Tomalski mocno uderzył sprzed pola karnego i Krakowiak musiał interweniować. Stal była coraz bliżej bramki. Jeszcze przed przerwą Gettinger dośrodkował, Jakub Kędzia wygrał pojedynek główkowy z Jakubem Staszakiem i uderzył głową. Piłka odbiła się jeszcze od rywala i przeleciała nad bramkarzem. jeden do zera. Gospodarze dobrze zaczęli też drugą połowę. Indywidualną akcją popisał się Tomalski, strzelił jednak niecelnie. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie kontratak Stali. Kędzia podał do Michała Surzyna, ten dokładnie zagrał na głowę Dawida Wolnego, a K K S od straty gola uratował stojący przed bramką Maciej Białczyk. Stal jednak nie rezygnowała z kolejnego gola. Łukasz Hrynciar dokładnie dośrodkował, a niepilnowany Kędzia z bliska przestrzelił. W siedemdziesiątej pierwszej minucie błyskawiczna kontra gospodarzy. Łukasz Furtak podał do Maksymiliana Hebla, ten od razu do Zauchy, ale Krakowiak nie dał się pokonać. Niewykorzystane sytuacje tym razem się nie zemściły i Stal zdobyła trzy punkty. W Kleczewie zmierzyły się drużyny, które jeszcze nie wygrały w tym sezonie. Sokół to beniaminek drugiej ligi, a G K S Jastrzębie w poprzednim sezonie z trudem się w niej utrzymał. Początek spotkania należał do gospodarzy, choć długo nie potrafili zagrozić bramce G K S-u. W siedemnastej minucie zza pola karnego strzelił Mateusz Sopoćko, ale tuż obok słupka. Chwilę później Oskar Kubiak poradził sobie z Jerzym Tomalem, wbiegł w pole karne i próbował z ostrego kąta pokonać Bartosza Neugebauera.
W końcu zrewanżował się G K S. Bartosz Baranowicz podał do Oliwiera Jakucia, który strzelił, a Sebastian Szabłowski złapał piłkę. W dwudziestej czwartej minucie Stanisław Wawrzynowicz przejął futbolówkę i od razu podał do Dawida Retlewskiego. Napastnik gospodarzy uderzył, Neugebauer odbił, a nadbiegający Kubiak trafił w róg bramki i było jeden do zera. Sokół próbował pójść za ciosem. Wyprowadził kontratak prawą stroną. Nikodem Stachowicz świetnie zagrał w pole karne, jednak Sopoćko nie zdołał pokonać bramkarza. Po tej akcji był rzut rożny. Kibice Sokoła krzyknęli róg, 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 gol, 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 a piłkarze spełnili prośbę. Dośrodkował Konrad Kargul-Grobla, wypiąstkował Neugebauer, a po kolejnym zagraniu Mateusz Bartosiak skierował piłkę do siatki. Po zmianie stron inicjatywę przejął G K S. Jakuś podał do Michała Osipiaka, rezerwowy gości minął rywala i uderzył, ale za lekko, by sprawić kłopoty bramkarzowi. W pięćdziesiątej pierwszej minucie Kacper Gościniarek rozegrał akcję z Szymonem Matyskiem. Napastnik Jastrzębian zagrał wzdłuż bramki, a Filip Laskowski interweniował tak niefortunnie, że trafił do własnej bramki. Sokół nie zamierzał wypuścić wygranej. W pięćdziesiątej siódmej minucie z rzutu wolnego dośrodkował Kargul Grobla, strzał głową świetnie jednak obronił Neugebauer. Przez kolejne dwadzieścia minut G K S przeważał, tyle że nie tworzył groźnych akcji. W końcu Kamil Koczy dostał podanie na lewej stronie. Odważnie wbiegł w pole karne, strzelił obok bramkarza, ale piłkę tuż przed linią zablokował Hubert Kaptur. W doliczonym czasie spod własnej bramki zagrał bramkarz Sokoła. Nataniel Wybraniec źle wybił piłkę i sam na sam z Neugebauerem był Aleksander Kubacki. Trafił jednak słupek, ale gospodarze utrzymali prowadzenie i odnieśli pierwsze historyczne zwycięstwo w drugiej lidze. W Szczecinie zagrały zespoły, które bardzo słabo rozpoczęły sezon. Świt zdobył tylko punkt, a Warta Poznań spadkowicz z pierwszej ligi spisała się jeszcze gorzej, bo zanotowała dwie porażki. Goście zaczęli od mocnego uderzenia. Już w trzeciej minucie Kacper Rychter podał do Kamila Kumocha, który dostrzegł Marcela Zyllę. Pomocnik wbiegł w pole karne i mocnym strzałem pokonał Jakuba Rajczykowskiego. I dalej atakowali. Marcel Stefaniak poradził sobie z Rafałem Remiszem, uderzył jednak niecelnie. Ten sam zawodnik w czternastej minucie dostał świetne podanie z własnej połowy. Strzelił nad bramkarzem, ale też nad bramką. W końcu Świt doszedł do głosu. Dawid Kort dokładnie zagrał do Grzegorza Aftyki, podania nie zdołał przejąć Dmytro Awdiejew, a pomocnik gospodarzy doprowadził do remisu.
Warta nie rezygnowała z trzech punktów i ponownie zaatakowała. Po dokładnym podaniu z lewej strony głową uderzył Michał Smoczyński i zmusił Rajczykowskiego do sporego wysiłku. Za chwilę świetny kontratak Świtu. Kord miał przed sobą tylko bramkarza, jednak nie zdołał go pokonać. W doliczonym czasie ponownie pomyliła się obrona Warty. Kacper Lepczyński odbił piłkę w złym kierunku, Szymon Kapelusz minął Tomasza Wojcinowicza i chciał jeszcze podać do Aftyki. Wtedy Lepczyński zdążył naprawić swój błąd. Po przerwie groźnych akcji było dużo mniej. W sześćdziesiątej szóstej minucie Filip Waluś zagrał do Filipa Tondera, który od razu odwrócił się i strzelił. Piłka jednak minęła bramkę. W końcówce Kumoch podał do Walusia, pomocnik chciał dośrodkować, wyszedł mu strzał, ale bramkarz był czujny. W osiemdziesiątej szóstej minucie Juri Tkaczuk mocno uderzył z rzutu wolnego, Leo Przybylak odbił jednak piłkę. W efekcie spotkanie zakończyło się remisem. Rezerwy L K S-u po dwóch kolejkach miały punkt, a Chojniczanka cztery i aspiracje walki o awans. Do Łodzi zespół z Chojnic przyjechał w roli faworyta i na początku goście próbowali wywiązać się z tej roli. Po stracie piłki w środku boiska przez Łodzian Waleriusz Szabala wyprowadził kontratak i z ponad dwudziestu metrów strzelił nad bramką. Za chwilę po podaniu Patryka Olejnika i zgraniu przez Bartłomieja Eisenharta Łotysz miał jeszcze lepszą okazję i znów się pomylił. W dwudziestej pierwszej minucie Damian Nowacki przedłużył podanie z rzutu rożnego, a Jakub Goliński w trudnej sytuacji z bliska nie trafił w bramkę. Pięć minut przed końcem pierwszej połowy goście mieli rzut wolny z boku pola karnego. Eisenhart zdecydował się na strzał, ale nie zaskoczył Łukasza Jakubowskiego. Łodzianom wreszcie udało się zagrozić bramce Chojniczanki, wyprowadzili kontratak. Adrian Jurkiewicz podał w szesnastkę, piłka po strzale Jędrzeja Zająca odbiła się od słupka. Po zmianie stron pierwsi okazję stworzyli gospodarze. Wiktor Kabziński przebiegł kilkadziesiąt metrów, podał do Zająca, pomocnik łodzian strzelił i Damian Primel z trudem odbił piłkę. W siedemdziesiątej pierwszej minucie Jurkiewicz zagrał do przodu do Kacpra Popławskiego. Strzał rezerwowego obronił bramkarz Chojniczanki. Dopiero kwadrans przed końcem pierwsza po przerwie dobra akcja Chojniczanki. Jakub Żywicki, który dopiero co wszedł na boisko, mocno strzelił i L K S uratował słupek. Tylko na chwilę, bo piłka trafiła pod nogi Konrada Gutowskiego i było jeden do zera. Łodzianie zareagowali błyskawicznie. Z rzutu rożnego nic nie wyszło, ale po ponownym dośrodkowaniu Damiana Sokołowskiego do remisu doprowadził Maksymilian Rozwandowicz. L K S chciał jednak więcej. W doliczonym czasie Popławski przejął piłkę pod polem karnym rywali i zagrał do Jurkiewicza. Dwudziestoletni pomocnik podał po ziemi do Lamina Coulibaly'ego, a ten trafił na dwa do jednego. Chojniczanka rzuciła się do ataków, ale zapomniała o Popławskim. Po długim podaniu napastnik gospodarzy popędził pod bramkę. Pierwszy strzał zablokował obrońca. Przy poprawce nie było już na to szans i L K S wygrał trzy do jednego.
Zagłębie Sosnowiec po dwóch wysokich porażkach jeden do pięciu w lidze i zero do trzech w Pucharze Polski gościło Unię Skierniewice i liczyło na to, że Beniaminek będzie idealnym rywalem, by się przełamać. Goście nie zamierzali jednak być chłopcami do bicia. Gospodarze tylko zdążyli rozpocząć, a już mieli okazję. Do długiego podania Roko Kurtowicza świetnie wybiegł Bartosz Boruń, tyle że nie dał rady pokonać Jakuba Murawskiego. W siedemnastej minucie akcja gości. Z lewej strony dośrodkował Jarosław Czerwik, przed szansą stanął Jakub Jędryka, ale został zablokowany. Ponownie zaatakowali gospodarze. Dawid Szot znalazł w środku pola Patryka Goguła. dwudziestodwuletni pomocnik po kilku zwodach zdecydował się na strzał. Tyle, że kopnął tam, gdzie stał bramkarz. Unia nie pozostawała dłużna. Kamil Sabiło biegł z piłką od połowy boiska, wymienił ją z Jędryką i strzelił. Futbolówka odbiła się od Kurtowicza i wysokim łukiem nad bramkarzem wpadła do bramki Zagłębia. Gospodarze próbowali szybko odrobić straty. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Borunia niepilnowany Jewgenij Szykawka uderzył głową. Bramkarza Unii wyręczył stojący na linii strzału obrońca. Zagłębie samo jednak skomplikowało sobie sytuację, a właściwie Goguł. Po starciu z Maksymilianem Kosiorem kopnął rywala, sędzia od razu pokazał mu czerwoną kartkę. Po przerwie Unia wykorzystała grę w przewadze. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie dośrodkowanie w pole karne Damiana Makucha, Mateusz Matras nie przeciął podania, a Sabiło dość szczęśliwie trafia na dwa do zera. Kwadrans później dośrodkowanie z rzutu rożnego Makucha, akcję zamyka napastnik gości, ale tym razem jego strzał odbił Mateusz Kos. Za chwilę Unia odzyskała piłkę na własnej połowie. Kosior od razu zgrał ją do Sabiły, napastnik gości poradził sobie z Kurtowiczem i niezbyt mocnym strzałem trafił na trzy do zera, a przy okazji skompletował hat-tricka. Unia mogła wygrać jeszcze wyżej. W osiemdziesiątej drugiej minucie dokładne podanie Makucha, jednak Szymon Sołtysiński kopnął obok bramki. Goście sprawili sporą niespodziankę i wygrali w Sosnowcu aż trzy do zera. W Grudziądzu spotkały się drużyny, które udanie rozpoczęły sezon. Po dwóch kolejkach Olimpia i Podhale Nowy Targ miały cztery punkty. Od początku inicjatywę mieli goście. Po zagraniu z rzutu wolnego Bartosz Kurzeja kopnął jednak wysoko nad bramką. W odpowiedzi akcja lewą stroną Olimpii. Dośrodkowanie i Kacper Cichoń z około dziesięciu metrów uderzył głową. Piłkę sprzed bramki wybił jednak obrońca Podhala. W trzydziestej czwartej minucie goście mieli rzut wolny nieco ponad dwadzieścia metrów od bramki. Przymierzył Marcinho, strzelił nad murem, ale Olimpię uratowała poprzeczka. Chwilę później z lewej strony dośrodkował na dalszy słupek Jakub Rubiś. Jeden z jego kolegów zagrał piłkę do środka, z bliska do siatki wepchnął ją Kurzeja.
Szybko zareagowała Olimpia. Strzał Kacpra Jarca był jednak bardzo niecelny. A tuż przed przerwą po zagraniu w pole karne Maciej Mas nie zdołał skierować piłki do siatki. Po przerwie lepiej zaczęła grać Olimpia. Miała jednak problemy ze stwarzaniem dogodnych sytuacji. W sześćdziesiątej minucie zaatakowało Podhale. Marcinho podał do Cezara Penni, ten przypadkowo zagrał wzdłuż bramki, ale Kurzeję uprzedził Sebastian Sobolewski. Olimpia przeważała i naciskała coraz mocniej, jednak nie potrafiła przechytrzyć obrony rywali. A jak nawet udało się uderzyć w bramkę, to po takim strzale jak ten z osiemdziesiątej siódmej minuty Szymona Krocza, bramkarz nie miał kłopotów, by obronić. Podhale utrzymało prowadzenie i wywiozło z Grudziądza trzy punkty. Oto komplet wyników trzeciej kolejki Betclic drugiej ligi. Dzięki wygranym na czele są Resovia, Stal Stalowa Wola i dwaj Beniaminkowie, Podhale Nowy Targ i Sandecja Nowy Sącz. Wysoko jest też kolejny nowicjusz Unia Skierniewice. Bez zwycięstwa pozostają rezerwy Śląska, Świt Szczecin, Warta Poznań, G K S Jastrzębie i Podbeskidzie Bielsko-Biała. W czwartej kolejce Betclic drugiej ligi ciekawie zapowiada się spotkanie wicelidera Stali Stalowa Wola z trzecim Podhalem. Przed liderem Resovią domowy mecz z Olimpią Grudziądz. Na skróty z tych i pozostałych spotkań zapraszamy do magazynu Betclic drugiej ligi. Tymczasem zasubskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami. Do usłyszenia!